Jerzy Stuhr skazany za spowodowanie w ruchu drogowym. Znamy wyrok. Jerzy Stuhr to jeden z najbardziej cenionych i utalentowanych polskich aktorów. Cieniem na jego popularności wyraznie odbili się jednak ostatnie klopoty z systemem sprawiedliwości. Niecały miesiąc temu gwiazdor usłyszał wyrok w sprawie spowodowania wypadku drogowego. Nie był on prawomocny, adwokat oskarżonego zostawił furtkę do ewentualnej apelacji po konsultacji ze swoim klientem. Sam Jerzy Stuhr w pierwszej wypowiedzi udzielonej mediom po zapadnięciu wyroku nie okazał skruchy. Na razie nie wiadomo, czy Stuhr odwoła się od pierwszego wyroku. Mamy natomiast nowe wieści w związku z drugim z prowadzonych wobec niego postępowań. Sąd Okręgowy w Krakowie zdecydował dwudziestego ósmego marca o tym, że Jerzy Stuhr ponosi winę za spowodowanie niebezpieczeństwa w ruchu drogowym, do którego doprowadził pod wpływem alkoholu. Jaka karę zarządzono wobec aktora? Do omawianego przez sąd zdarzenia doszło siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Po zapoznaniu się z materiałem dowodowym stwierdzono, że Stuhr złamał prawo. Na aktora nałożono karę w wysokości trzy tysiące złotych. Musi ten z własnej kieszeni opłacić koszty sądowe na rzecz Skarbu Państwa. Wyrok jest nakazowy i nieprawomocny. Jak się okazuje, wysokość kary sąd ustalił na podstawie średniego stopnia szkodliwości czynu społecznego oraz na podstawie stanu majątkowego oskarżonego oraz wysokości miesięcznego dochodu aktora. Wziął też pod uwagę jego podeszły wiek. W ramach poprzedniego wyroku siedemdziesięciopięcioletni Jerzy Stuhr stracił możliwość prowadzenia pojazdów na trzy lata. Otrzymał też karę grzywny w wysokości dwanaście tysięcy złotych, a także został zobowiązany do wpłaty kolejnych sześć tysięcy na Fundusz Pomocy Pokrzywdzonym oraz Pomocy Penitencjarnej.